Amerykański Bank Centralny Fed dał do zrozumienia, że od września rozpoczyna cykl obniżek stóp procentowych. Amazon zalicza ostrą przecenę po publikacji kwartalnych wyników. Czy jest to okazja do kupowania spółki? Meta i Microsoft drastycznie zwiększają wydatki na sztuczną inteligencję. Co takiego pokazały te technologiczne giganty? Intel pogrąża się w rozpaczy i zawodzi inwestorów w każdym możliwym zakresie, a akcje spadają o prawie trzydzieści procent na jednej sesji. Chiny są coraz bliższe decyzji o, o mocnej zmianie w całej swojej polityce fiskalnej. Bank Japonii po raz kolejny podnosi stopy procentowe, a japońska waluta w końcu zaczyna odrabiać straty. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach i cotygodniowy program finweek, gdzie przedstawiam Ci najważniejsze informacje ze świata finansów i ze świata ekonomii. Prowadzę też portal D N A rynków kropka P L, gdzie znajdziesz codziennie jeszcze więcej informacji o gospodarce, inwestowaniu, finansach, oszczędzaniu. Możesz tam też dołączyć do wersji premium, gdzie już prawie dziewięćset inwestorów codziennie dostaje od nas różnego rodzaju analizy, informacje i obserwuje, jak ja sam inwestuję własne oszczędności o łącznej wartości ponad dwa i pół miliona złotych, więc są emocje, ale jest też bardzo, bardzo dużo wiedzy. Więcej na ten temat znajdziesz na stronie premium D N A rynków kropka p l. Link oczywiście w opisie tego nagrania. No i prośba też o pomoc, żeby ten materiał łatwiej było znaleźć innym. Wystarczy, że klikniesz łapkę w górę i zostawisz suba, a wszystkim będzie łatwiej. Partnerem tego odcinka jest broker Freedom dwadzieścia cztery, z którego ja sam też korzystam do własnych inwestycji i dzięki któremu można dostać nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości nawet osiemset dolarów każda, ale więcej na ten temat opowiem już w trakcie samego odcinka, a teraz zaczynajmy. Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku, czyli F O M C, taki odpowiednik naszej Polskiej Rady Polityki Pieniężnej, podjął decyzję o pozostawieniu stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych na niezmienionym poziomie, czyli w przedziale pięć przecinek dwadzieścia pięć do pięć przecinek pięć procent, ale to jednak decyzja z końcówki lipca. Jerome Powell, przewodniczący komitetu, w swoim wystąpieniu utwierdził rynek i analityków w przekonaniu, że pierwsza obniżka stóp procentowych w Stanach pojawi się po posiedzeniu we wrześniu. Z jego ust popłynęła co prawda klasyczna już mantra o tym, że wszystko jest uzależnione od napływających z gospodarki danych, którą on sam powtarza od ponad roku, ale zdecydowanie wybrzmiewały w niej tym razem również miękkie zapowiedzi, że o ile nic się nie zmieni, to stopy zostaną na kolejnym posiedzeniu we wrześniu obniżone. Rynek niewątpliwie na to czeka, ale warto zdać sobie sprawę z tego, komu najlepiej zrobią obniżki stóp procentowych. Wśród największych i najbardziej poważanych podmiotów na rynku amerykańskim dominuje jednak zadłużenie o stałym oprocentowaniu. A to oznacza, że zmiany stóp procentowych nie wpływają specjalnie na ich biznes. To raczej te mniejsze spółki, które zadłużają się na zmiennej stopie, poczują ulgę, kiedy stopy procentowe w Stanach zostaną obniżone, a Fed zacznie luzować bardziej politykę. Warto w tym kontekście zwrócić też uwagę na to, Co się od niedawna dzieje na rynku i o czym sam mówiłem w tym programie dwa tygodnie temu. Trwa rotacja kapitału od dużych do małych spółek właśnie. Nadchodzące obniżki stóp mają tutaj swój udział i motywują do przenoszenia środków z big techów do small capów, czyli do tych mniejszych podmiotów. Tu trzeba też zaznaczyć, że tak, faktycznie obniżki stóp czasem pokrywały się z początkiem problemów na rynku akcji, ale dotyczyło to wyłącznie obniżek, które były realizowane na skutek osłabienia się gospodarki. Jeśli wynikały one wyłącznie z dostosowania się do zmian inflacyjnych, no to nic strasznego się nie działo. Powstaje więc pytanie, czy obecnie należy spodziewać się recesji. No i tutaj aktualne i wyprzedzające dane tego na dzisiaj nie zapowiadają. Jakie zmiany wprowadza do publicznego portfela Freedom dwadzieścia cztery na ostatniej przecenie na rynku? Publiczny portfel Freedom dwadzieścia cztery to mój pomysł na pokazywanie Wam, jak można w prosty i skuteczny sposób zarabiać na inwestowaniu w zagraniczne, tylko zagraniczne spółki. Każdego miesiąca wpłacam tam sześćset euro, uzbierało się już pięć tysięcy czterysta euro kapitału, a jego aktualny wynik można zawsze podejrzeć w linku, który zamieszczam w opisie tego nagrania. W poprzednim odcinku, tydzień temu, nic nie zmieniałem, ale obecnie wpadło do portfela kolejne sześćset euro, więc no nie mogę nie wykorzystać tej rynkowej przeceny, która obecnie nas od paru dni spotkała. Więc za sto pięćdziesiąt euro dobrałem E T F na Russell dwa tysiące, czyli na te mniejsze spółki, za kolejne sto pięćdziesiąt akcji Amazona, za kolejne sto pięćdziesiąt akcji firmy Block, a za kolejne i ostatnie sto pięćdziesiąt akcje Nu Holdings, czyli takie jedno wielkie, gigantyczne uśrednianie i dokupowanie. Korekty na rynku się zdarzają, to prawda, ale ponieważ portfel jest do inwestowania, a nie do spekulacji, to ja takie korekty wykorzystuję. A jeśli sam chcesz móc odzwierciedlić ten portfel w całości, to wystarczy założyć konto we Freedom dwadzieścia cztery za pomocą linka, który znajdziesz w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Potem trzeba dokonać wpłaty, podać specjalny kod, a jak się poda specjalny kod, to można zgarnąć od trzech do nawet dwudziestu darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Wszystkie szczegóły tej promocji znajdziesz oczywiście również w opisie tego filmu. Akcje spółki Amazon zaliczyły spadek o aż dziewięć procent po tym, jak spółka Bezosa opublikowała wyniki kwartalne. Tylko czy te wyniki były naprawdę aż takie złe? Jeden z najważniejszych segmentów biznesowych Amazonu, czyli segment chmury Amazon Web Services, odnotował aż dziewiętnastoprocentowy wzrost przychodów w ujęciu rok do roku, co okazało się być lepszym wynikiem niż zakładał rynek. I to jest wyraźne przyspieszenie wzrostu w porównaniu z ubiegłymi kwartałami w kontekście A W S-u, które Amazon zawdzięcza między innymi technologii sztucznej inteligencji. A W S staje się również gigantyczną maszynką do generowania żywych pieniędzy. Mimo tego, że odpowiada za szesnaście procent przychodów w samej spółce, to generuje dwie trzecie wszystkich zysków operacyjnych. Skoro więc wydawać by się mogło najważniejszy segment biznesu Amazona zanotował tak dobre wyniki, no to dlaczego kurs spadł?
Spółka lekko rozczarowała na paru innych frontach. Przede wszystkim biznes e-commerce wygenerował mniej przychodów niż zakładał rynek oraz sama prognoza, a komentarze zarządu odnośnie do kondycji konsumentów okazały się dość konserwatywne. To już jednak coś, do czego akcjonariusze Amazona powinni przywyknąć, no bo spółka regularnie publikuje bardzo, bardzo zachowawcze prognozy. Amazon również nie ogłosił żadnego programu skupu akcji własnych ani wypłaty dywidendy i pozostaje na dzisiaj jedyną spółką pośród big techów, która nie prowadzi żadnego programu zwrotu kapitału akcjonariuszom. No, inwestorzy liczyli na pewno na coś innego, zwłaszcza że przez ostatnie dwanaście miesięcy Amazon wygenerował aż pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów wolnej gotówki. Co Amazon chce zrobić z tymi pieniędzmi? No to ja nie wiem, ale taka przecena na kursie doprowadziła do tego, że Amazon jest wyceniany na jednych z najniższych poziomów w całej swojej historii i ja z tej przeceny zdecydowanie skorzystałem. Meta oraz Microsoft opublikowały w ostatnich dniach swoje wyniki kwartalne, no i reakcje inwestorów były bardzo różne. Meta zaliczyła początkowo wystrzał kursu o blisko dziesięć procent, ale przez słabość szerokiego rynku zamknęła się na niecałym pięcioprocentowym plusie. Microsoft z kolei zaliczył początkowo krach o osiem procent, ale później większość tych strat odrobił, zamykając się na jednoprocentowym minusie. Co takiego pokazały obie te spółki w ostatnim kwartale? No zacznijmy od Mety. Spółka Marka Zuckerberga odnotowała kolejny naprawdę, naprawdę świetny kwartał. Przyznam szczerze, że za każdym razem, jak tylko czytam wyniki kwartalne Mety i widzę wzrost ilości ich użytkowników, to łapię się za głowę, bo to, że ta spółka dalej zwiększa liczbę użytkowników w swojej rodzinie aplikacji o siedem procent rocznie, gdy już ponad połowa świata i tak korzysta z Facebooka, Instagrama, WhatsAppa czy Threadsów, jest dla mnie naprawdę niebywałe. Zwłaszcza ciekawym zjawiskiem jest rosnąca popularność Facebooka wśród młodego pokolenia w Stanach Zjednoczonych. No to jest coś, co obecnie w Polsce zdecydowanie nie ma miejsca. Spółka odnotowała kolejny kwartał z również bardzo silną dźwignią operacyjną. Zysk netto urósł o siedemdziesiąt trzy procent rok do roku, gdy przychody jedynie Jedynie o dwadzieścia dwa procent. Meta również, tak jak zresztą i Google, znacząco zwiększyła nakłady inwestycyjne na sztuczną inteligencję i jest aktywnym uczestnikiem tego wyścigu zbrojeń o wielką moc obliczeniową. Spółka zapowiedziała również, że nie zamierza zwalniać tempa i w dwa tysiące dwudziestym piątym inwestycje kapitałowe będą jeszcze większe niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Microsoft z kolei, e, również zaraportował, jak zawsze zresztą, bardzo mocne wyniki, ale rozczarował w głównym segmencie biznesowym, jakim jest chmura Azure, czyli tutaj, gdzie Amazon okazał się być lepszy, a jednak spadł. Wzrost wyniósł tutaj nie trzydzieści jeden procent, jak zakładał rynek, a jedynie dwadzieścia dziewięć procent. No to panie, wygląda na to, jakby mieli bankrutować. Co teraz ten biedny Microsoft pocznie?
Chyba jakoś przeżyje. Spółka argumentowała gorsze wyniki spowolnieniem w Europie, na które Azure ma dość sporą ekspozycję, ale Microsoft również pompuje dziesiątki miliardów dolarów w sztuczną inteligencję. Zarząd twierdzi, że aby sprostać rosnącym sygnałom popytu na produkty związane z A I i chmurą, będzie skalować inwestycje w infrastrukturę, czyli będzie robić dokładnie to samo co Meta. No to możecie się teraz zastanawiać, kto zarobi na tych gigantycznych inwestycjach tych wielkich spółek technologicznych. Oczywiście każdy wie, że dużym beneficjentem będzie i jest Nvidia, ale poza nią istnieje również masa innych spółek, które też jest świetnie spozycjonowana dokładnie pod ten trend. W tym wypadku blisko połowa przychodów jednej z tych spółek jest generowana właśnie przez Microsoft i Metę, które zwiększają inwestycje jak szalone i nie zamierzają przestać. Co to za spółka? No to tutaj już muszę zawiesić głos i odesłać Cię do wspomnianej strefy premium D N A. Intel opublikował swoje wyniki kwartalne i okazały się one fatalne. Spółka udowodniła, że nie jest gotowa, żeby rywalizować w segmencie sztucznej inteligencji, a na pewno nie w tym momencie. Intel przedstawił też prognozę sprzedaży w kolejnym kwartale obecnego roku, która okazała się o dziesięć procent niższa dla, dla przychodów od tego, co oczekiwali analitycy. W przypadku zysków na akcję oczekiwano, że Intel w trzecim kwartale zarobi trzydzieści centów na jedną akcję, a Intel sam mówi, że to będzie bliżej trzech centów i nie zysku, tylko straty. Na świecie wszędzie trwa boom na sztuczną inteligencję i wciąż nie wiadomo, ile ostatecznie inwestycji producenci układów scalonych będą musieli zrobić, żeby zaspokoić ten popyt. No ale w środku tej gospodarczej gorączki Intel wykonuje odwrót, zapowiada cięcie kosztów i pokazuje, że został naprawdę, naprawdę daleko w tyle za swoją konkurencją. Ten amerykański gigant zapowiedział zwolnienia piętnastu tysięcy pracowników, co stanowi około piętnaście procent całego zatrudnienia firmy, a dodatkowo spółka obetnie nakłady inwestycyjne, czyli CAPEX do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także perspektywy zakładów produkcyjnych Intela w Polsce, myślę, że jeszcze bardziej się oddalają. To jednak nie koniec złych wiadomości od producenta. Intel zawiesi również wypłatę dywidendy od czwartego kwartału tego roku, dopóki przepływy pieniężne nie poprawią się do trwale wyższych poziomów. No to warto tutaj dodać, że firma wypłacała dywidendę od ponad trzech dekad, konkretnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. I to jest prawdziwy symbol obecnych trudności. W reakcji na tak naprawdę fatalne informacje na wszystkich frontach, rynek był bezlitosny. Cena akcji spadła o ponad dwadzieścia pięć procent, a od początku roku wygenerowały one już ponad pięćdziesiąt procent straty. No naprawdę przykro się na to patrzy, zwłaszcza że no to bądź co bądź był jednak niegdyś naprawdę duży gigant technologiczny. W piątek miało miejsce wystąpienie doradcy do spraw polityki pieniężnej Banku Centralnego Chin, Huang Zhiping, który nawołuje do zwiększenia bodźców fiskalnych, żeby pobudzić konsumpcję w kraju. Ten przedstawiciel Ludowego Banku Chin chce też ustalenia sztywnego celu inflacyjnego, żeby uniknąć pułapki niskiej inflacji. Teoretycznie cel inflacyjny w Chinach jest ustalony w okolicach trzech procent, ale w praktyce to nie na inflacji skupia się władza i bank centralny. Huang ostrzega, że brak odpowiedniej stymulacji fiskalnej może doprowadzić do problemów gospodarczych, a w konsekwencji do problemów politycznych. Ekonomista nawołuje tutaj do tego, żeby zacząć się w końcu koncentrować na konsumpcji wewnętrznej w kraju w celu zwiększenia dobrobytu społeczeństwa, a nie tylko na koncentrowaniu się na inwestycjach, które od wielu lat są stawiane zdecydowanie ponad konsumpcję w piramidzie priorytetów całej chińskiej władzy. Chiny powinny przyspieszyć wydatki fiskalne, a decydenci polityczni powinni zmienić swoje podejście, nie stawiając już inwestycji ponad konsumpcję, tak powiedział Huang, wzywając do podjęcia kroków, które pozwolą większej liczbie pracowników migrujących osiedlić się w miastach. Chiny w przeciwieństwie do krajów zachodnich nie skupiają się w takim stopniu na indywidualnym zadowoleniu społeczeństwa, ale bardziej na tak zwanej kolektywnej sile całej gospodarki na arenie międzynarodowej. Przejawia się to na przykład pod postacią planów rządu, który ustala sobie cele wzrostu gospodarczego i subsydiuje na ogromną skalę całe przedsiębiorstwa i branże, ale głównie te wybrane właśnie w swoim planie. Z drugiej jednak strony w ogóle nie wspomaga obywateli i to na nich spycha ciężar fiskalny szybkiego rozwoju firm i całych innych branż. Jest to trochę odwrotny obraz do tego znanego z zachodniej cywilizacji, gdzie najczęściej to firmy i korporacje płacą za poprawę sytuacji obywateli. W Chinach to obywatele niosą na barkach ciężar jak najszybszego rozwoju biznesu. Jednak obywatele, którzy zbyt mocno są dociskani fiskalnie, w końcu ograniczają konsumpcję, a to ostatecznie szkodzi całej gospodarce. No jak widać, przedstawiciele chińskich instytucji państwowych zaczynają to coraz częściej zauważać, a słowa Huanga Zhipina są tego najlepszym przykładem. W marcu tego roku Bank Japonii podniósł stopy procentowe pierwszy raz od siedemnastu lat. Przez prawie dwie dekady Japonia utrzymywała ujemne stopy, starając się stymulować gospodarkę i zwalczać deflację. Nawet w ostatnich latach, kiedy niemal cały świat podnosił stopy procentowe po fali inflacji związanej z pandemicznymi obostrzeniami, wojną i gołębią polityką monetarną z okresu pandemii, to Japonia zdawała się iść całkiem inną niż reszta świata własną ścieżką. Inflacja nie tylko nie nawiedziła Japonii w takim stopniu jak innych krajów, ale nawet była tam naprawdę bardzo pożądana. Cała sytuacja nie sprzyjała jednak jenowi. Kiedy reszta krajów podnosi stopy procentowe, a Japonia nie, no to naturalnie jen się osłabiał, chociażby w wyniku operacji carry trade, które polegają na tym, że zadłużacie się na niski procent w jednej walucie i kupujecie za to na przykład obligacje na wyższy procent w innej walucie. No w wyniku takiej sytuacji ta niżej oprocentowana waluta jest pod stałą presją ze strony sprzedających, którzy wymieniają ją stale na lepiej oprocentowane waluty innych krajów na rynku. Taki stan spowodował, że jeszcze miesiąc temu jen znajdował się na najniższych poziomach względem amerykańskiego dolara od ponad trzydziestu pięciu lat. Bank Japonii postanowił jednak w końcu zareagować.
Interwencje na rynku walutowym niewiele dawały, więc w końcu zdecydowano się na coś sensowniejszego, czyli podniesiono tam ponownie stopy procentowe. W efekcie cena jena do dolara dynamicznie skoczyła i w ciągu dwóch sesji waluta zyskała prawie trzy procent. No co jak na standardy rynku walutowego jest naprawdę dużą zmianą. Co taki ruch Banku Japonii oznacza dalej dla waluty? Prawdopodobnie koniec jej dalszego osłabiania się, ale więcej o sytuacji jena i tym, dlaczego uważam, że od teraz będzie on drożał, znajdziesz już bezpośrednio w nagranym specjalnie materiale właśnie o sytuacji japońskiej waluty. A to już wszystko w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka, firmie Freedom dwadzieścia cztery. Ty nie zapomnij o subskrypcji kanału, a więcej informacji o rynkach, giełdzie i gospodarce szukaj na stronie D N A rynków kropka p l oraz w wersji premium naszego serwisu, a także na naszych social mediach. Linki do wszystkiego oczywiście w opisie tego filmu. Do zarobienia. Cześć.